Inwestycja zlokalizowana jest na terenie dwóch gmin. Gminy Kolbudy oraz gminy Miasta Gdańska, w sołectwie Kowale przy ulicy Apollina. W bezpośrednim sąsiedztwie projektowanej szkoły znajdują się skupiska istniejącej zabudowy mieszkaniowej, jedno- i wielorodzinnej oraz rozwinięty układ komunikacyjny w postaci obwodnicy trójmiejskiej oraz drogi ekspresowej S6. Inwestycja jest dobrze skomunikowana. Ciągi piesze zapewniają dogodne dojście do zespołu szkolno-przedszkolnego. Główne wejście oraz wjazd na działkę szkolną znajdują się od strony istniejącej pętli autobusowej, a dodatkowe wejścia planowane są od strony ulicy Heliosa oraz od strony gminy Miasta Gdańsk. Kompleks dydaktyczny zlokalizowany w południowej części działki stanowią trzy połączone funkcjonalnie budynki: zespół szkolno-przedszkolny, hala sportowa oraz pływalnia, nawiązujące skalą i charakterem do otoczenia. Zespół szkolno-przedszkolny składa się z części dydaktycznej oraz wydzielonej części przedszkolnej, gdzie będą uczęszczały dzieci z trzech grup wiekowych. Od północy zlokalizowano kompleks boisk szkolnych, w tym boisko do piłki nożnej ze sztuczną trawą. Natomiast boisko do piłki koszykowej, siatkowej oraz pełnowymiarową bieżnię ze skocznią zostały pokryte nawierzchnią poliuretanową. W ścisłym sąsiedztwie głównego placu szkolnego zaplanowano niezależny plac zabaw dla przedszkola i najmłodszych uczniów. Wejście główne do kompleksu znajduje się w części południowo-zachodniej budynku dydaktycznego przy głównym placu szkolnym, który zapewnia doskonałe miejsce do organizacji ogólnoszkolnych uroczystości. Plac może pełnić również funkcję rekreacyjną. W zespole szkolno-przedszkolnym planuje się realizację 25 sal do nauki, każda dla 24 uczniów, dla dzieci klas 1 do 3, 4 do 6 oraz sal zajęć dla dzieci przedszkolnych z 5 oddziałami dla 120 dzieci, z węzłami sanitarnymi, szatnią i jadalnią. Przedszkole posiada oddzielne wejście od strony południowej. Każda z sal wyposażona jest w tablice interaktywne. Prowadzący zajęcia mogą również korzystać z komputerów, projektorów oraz innych pomocy naukowych. W budynku szkolnym przewidziano pracownie komputerowe, pracownie językowe oraz gabinety przedmiotowe.
Część zachodnią najniższej kondygnacji w budynku hali sportowej przeznaczono na stołówkę oraz zaplecze kuchenne, dodatkowo przystosowane do mobilnego podawania oddzielnych posiłków dla dzieci przedszkolnych. Stołówka posiada 148 miejsc siedzących. Planuje się wydawanie do 500 posiłków dziennie. Na parterze budynku dydaktycznego, w skrzydle północno-wschodnim, zaprojektowano bibliotekę środowiskową z czytelnią. Będzie ona dostępna również dla mieszkańców gmin. Część biblioteczna posiada osobne wejście, zlokalizowane od strony wschodniej, z holem, szatnią oraz toaletami. W części dydaktycznej przewidziano jedną świetlicę dla klas od 1 do 6. Program realizowany w świetlicy zagospodaruje dzieciom czas wolny poprzez wspólną zabawę oraz gry edukacyjne. Świetlica dodatkowo wyposażona została w stanowiska komputerowe, zapewniające odpowiednie warunki do nauki własnej. W budynku hali sportowej zaprojektowano aulę o powierzchni około 370 m2, przewidziana na około 300 osób. Wyposażoną w sprzęt audiowizualny do odtwarzania projekcji multimedialnych oraz oprawę muzyczną szkolnych uroczystości i spektakli. Salę gimnastyczną o powierzchni 1100 m2 z możliwością podziału na dwie mniejsze, zlokalizowano na piętrze budynku hali sportowej. W jej bezpośrednim sąsiedztwie zaprojektowano zaplecze szatniowe, węzły sanitarne, jak również salę do zajęć korekcyjnych oraz dodatkowo salę pomocniczą. W hali pływalni zaprojektowano basen o wymiarach 12,5 metra na 25 metrów z wydzieloną czterotorową częścią pływacką oraz częścią rekreacyjną. W części rekreacyjnej znajdują się atrakcje wodne typu masaż karku, masaż ścienny czy też gejzer dna. W hali zaprojektowano także brodzik dla osób niepływających o wymiarach 5 na 12,5 metra, z atrakcjami typu masaż karku oraz wanną z hydromasażem.
Inwestycja jest wspólnym przedsięwzięciem trzech gmin: gminy Kolbudy, gminy Miasta Gdańska oraz gminy Pruszcz Gdański. Zespół szkolno-przedszkolny przy ulicy Apollina w Kowalach będzie nie tylko miejscem edukacji, zabawy i rozwoju dzieci, ale również miejscem rozwoju kulturalnego i rekreacji sportowej.